Dziś powiem o tym, kto łączy Sebastiana Vettela z serią DTM i dlaczego jest to dość ciekawa postać. Będzie też o opublikowanych już oficjalnych kalendarzach serii DTM właśnie i Formuły 1, no i niestety o konfliktach terminowych, jakie w związku z tym powstały. Będą też pozytywne, wyobraźcie sobie, informacje na temat przyszłości zespołu Williams. Nie ma na co czekać, zaczynamy. No i właśnie od tych opublikowanych kalendarzy sobie zaczynamy. Formuła 1 potwierdziła, że 8 rund, europejskich rund na pewno się odbędzie. Co będzie jesienią? Tego do końca jeszcze nie wiemy. Są różne pogłoski, przewijają się różne tory jako te potencjalne obiekty, na których Formuła 1 może się pojawić, ale sytuacja jest dynamiczna. No i zobaczymy, jakie kraje będą chciały, będą mogły też przede wszystkim Formułę 1 u siebie ugościć. No ale widzicie, jak sytuacja dynamicznie i tak pozytywnie rozwija się w ostatnich tygodniach, więc wydaje mi się, że nie będzie problemu, żeby tych kilkanaście rund w tym sezonie rozegrać, choć też władze Formuły 1 powiedziały, że gdyby ten sezon miał się zakończyć właśnie na tych 8 europejskich rundach, to zostałby on zaliczony jako pełnoprawny sezon Mistrzostw Świata, więc kto po tych 8 wyścigach byłby na czele, ten zostałby mistrzem, nie byłby to rok zmarnowany. Mamy kalendarz częściowy Formuły 1, na ten moment kończy się on na włoskiej Monzy we wrześniu. Mamy też opublikowany kalendarz serii DTM. Ten kalendarz w tej pierwotnej wersji opublikowanej parę dni temu zakładał 10 rund, ale po zaledwie kilkudziesięciu, kilkunastu godzinach okazało się, że pierwsza runda na Norisringu nie będzie mogła się odbyć. Lokalne władze się na to nie zgodziły. W kalendarzu mieliśmy gwiazdkę przy tym torze, no i okazało się, że niestety ta gwiazdka właśnie sprawiła, że sezon tam się nie rozpocznie. No i wszystko wskazuje na to, że zamiast 10 lipca kierowcy pojawią się po raz pierwszy na torze na samym początku sierpnia, 1 sierpnia dokładnie na belgijskim torze Spa. To jest akurat kapitalna wiadomość i dla kierowców, i dla tej serii, bo tor jest niesamowity i dobrze będzie oglądać DTM właśnie na tym obiekcie. Nie wydaje mi się, żeby udało się znaleźć jakieś zastępstwo dla Norisringu. Teoretycznie jeszcze władze DTM w momencie, gdy nagrywam ten film, się nie wypowiedziały jeszcze, czy Norisring będzie jakoś można zastąpić, no ale czasu jest bardzo, bardzo mało. No a widzimy, że też jeśli chodzi o DTM, to nie wszystko idzie po ich myśli, ale do tego sobie jeszcze za chwilę dojdziemy. No i co się okazuje, kiedy poznaliśmy te kalendarze? No okazuje się mianowicie to, że na ten moment mamy te terminy tych kalendarzy pokrywają się tylko w części, no bo Formuła 1 jest zaplanowana dopiero tam do połowy września. No i już na ten moment wiemy, odrzucając Norisring, że będą 3 kolizyjne terminy, 3 terminy, w których Robert Kubica, gdyby mógł się rozdwoić, to byłby i na wyścigu Formuły 1, i na wyścigu serii DTM, no ale niestety Robert będzie musiał wybrać. No i oczywiście wybierze serię DTM, w której jakby będzie się ścigał, więc to będzie priorytetem. Chyba że wydarzą się jakieś różne dziwne, niespotykane okoliczności w Formule 1, no to wtedy oczywiście trzeba będzie reagować na bieżąco. No i trzymajmy kciuki, żeby ta kolejna część kalendarza Formuły 1, czy już te wszystkie pozostałe wyścigi, kiedy się pojawią, żeby tych kolizji nie było dużo, dużo więcej, żeby nie okazało się, że z, nie wiem, 16 rund w tym sezonie Roberta nie będzie na przykład, nie wiem, na 7 rundach, no to nie byłoby optymalne rozwiązanie, no ale jest to wyjątkowy rok i myślę, że akurat ze strony pracodawców Roberta nie będzie problemów, żeby to zrozumieć, no bo oczywiście intencje były zupełnie inne, inaczej wszystko było zaplanowane, no i na początku jakby nie było problemów, żeby to pogodzić, no a wiemy, że tych kolizji terminowych miało być po prostu mniej. Co do DTM-u, no to mamy ciekawostkę, słuchajcie, dotyczącą Sebastiana Vettela, którego z tą serią w rozmowie z portalem F1 Insider połączył nie kto inny, a Gerhard Berger, czyli szef tej serii. Co ciekawe, jest to też były szef Sebastiana Vettela, bo zarządzał Toro Rosso w czasach, gdy Vettel w tym zespole jeździł. No i co Gerhard Berger powiedział? Dla niego jedyną opcją wydaje się DTM, ale tak serio to dlaczego nie? Wciąż jeździ na najwyższym poziomie, może rywalizować w tej serii z innymi znakomitymi kierowcami. W Formule 1 nie ma żadnych alternatyw. Chciałby być w topowym zespole, ale tylko Mercedes jest dla niego możliwością, ale jeśli chodzi o ten zespół, to również wydaje mi się, że wszystkie miejsca są zajęte. To takie moje na szybko chaotyczne tłumaczenie. No i ktoś mógł się dosyć mocno zagrzać. Tytuły mogły być też bardzo mocne, jak to Vettel w DTM-ie, czterokrotny mistrz świata Formuły 1 odejdzie po sezonie 2020 i będzie jeździł w tej legendarnej niemieckiej serii, choć tak naprawdę na ten moment nie wiemy, co z tą serią będzie w roku 2021, ale do tego też sobie za moment przejdę. No ale Gerhard Berger zobaczył chyba, że no nie można w tym świecie takich informacji puszczać w eter, bo źle to się kończy, więc szybko na drugi dzień wyjaśnił, że To nie odnosiło się tak w 100% do Sebastiana, to był raczej taka luźna, troszkę żartobliwa sugestia i nie należy tego brać tak w 100% na poważnie. Berger dodał, że myśli, że jego zdaniem Sebastian Vettel wciąż patrzy na to, co można będzie ewentualnie zdziałać w Formule 1, no ale tutaj wiemy, że już nawet zaczęły się pojawiać jakieś takie opcje dla Sebastiana Vettela. Gdzieś niemiecka prasa zaczęła pisać o układzie. Sebastian Vettel bierze rok sobie teraz urlopu od Formuły 1 w sezonie 2021 i powraca w roku 2022, kiedy już będziemy mieli te nowe regulacje. Ja tego nie widzę, bo byłoby to dziwne. No i też pytanie, jak ze znalezieniem miejsca w sezonie 2022, bo coraz więcej tych młodych kierowców będzie do Formuły 1 się dobijało. No i jakby kojarzenie go z serią DTM trochę mija się z celem. Gdybyśmy jeszcze wiedzieli, że w roku 2021 DTM to będzie bardzo mocna seria z co najmniej dwoma, a może większą liczbą producentów, którzy wystawiają tam swoje samochody. Okej, dlaczego nie, bo kierowców tam mają bardzo dobrych i poziom tej serii jest naprawdę wysoki. Zresztą te auta też są fajnymi i ciekawymi maszynami, bardzo wymagającymi przede wszystkim. No ale wiemy, że sezon 2021 i DTM, no to w tym momencie jest jedna wielka niewiadoma. Na ten temat Gerhard Berger zresztą też się dopiero co wypowiedział. No i ta jego najnowsza wypowiedź jest ciekawa o tyle, że Berger twierdzi, że w ciągu 2-3 tygodni powinni oni, jako organizatorzy tej serii, możliwe, że będą w stanie ogłosić jakieś wiążące decyzje co do sezonu 2021. No bo słuchajcie, jakby nie patrzeć, to już tylko pół roku zostało do roku 2021. Takich decyzji nie podejmuje się we wrześniu czy w listopadzie, jakimi samochodami się ścigać, czy się w ogóle ścigać dalej w DTM-ie, w którą stronę iść z rozwojem albo ze zwijaniem tej serii. Więc za moment tak w takiej dwu-, trzytygodniowej perspektywie powinniśmy coś wiedzieć. No, opcje wciąż przewijają się te same, czyli przejście na samochody może klasy GT3, może klasy GTE. Gdzieś też są jakieś głosy o tym, żeby próbować tej elektryfikacji nieco szybciej niż jakiś tam jeden z planów zakładał, bo szef tego projektu BMW w DTM mówił, że w 2025 chcieli, aby seria DTM była elektryczna, no ale na ten moment wygląda na to, że to nie wypali, ze względu na to, że Audi się wycofało. Zresztą bardzo ciekawie wypowiadał się na ten temat gość z BMW, który mówił wprost, że no Audi Praktycznie zniszczyło tę serię. Taka decyzja w takim momencie, tak niespodziewana decyzja, to jest coś, co bardzo negatywnie wpłynie na serię DTM. No ale trzymajmy kciuki, bo Gerhard Berger, tak jak już w którymś z odcinków mówiłem, to jest znakomity organizator, znakomity szef i jeśli ktoś ma coś wymyślić, ktoś ma to jakoś mądrze poukładać, to on kontakty ma znakomite, no i gdzieś jakąś drogę trzeba będzie obrać albo po prostu pogodzić się z tym, że w tym kształcie DTM po prostu już nie ma dalej sensu. Przechodzimy sobie, słuchajcie, już tak na dobre do Formuły 1 i do ludzi, którzy chcą ratować Williamsa. A tych ludzi okazuje się, że jest całkiem sporo. Po tym jak Claire Williams powiedziała, że zespół jest na, no tak, niemalże na sprzedaż, choć oni starają się od tego oczywiście uciekać i mówić, że nie chodzi o pełną sprzedaż zespołu, tylko być może jakieś zasilenie funduszami, no to pojawiły się ciekawe wypowiedzi, na przykład Bernie Ecclestone, czyli człowiek, któremu chyba Wam nie muszę przedstawiać. Człowiek, który ma 89 lat, ale kontaktów i pieniędzy ma <laughs> naprawdę sporo i wie, które sznurki w którym momencie trzeba pociągnąć, żeby coś dobrego albo złego czasami się wydarzyło. No i Bernie Ecclestone, który przecież z Frankiem Williamsem znają się od lat, powiedział, że dołoży wszelkich starań, żeby ktoś Williamsem się zainteresował. Podzwoni, popyta, może akurat któryś z jego kolegów będzie miał wolne sto kilkadziesiąt milionów, żeby od tak wyłożyć i zainwestować w ten zespół. Kto wie, i swoje pieniądze i już wyłożył, słuchajcie, Toto Wolff. To jest ten jeden z ratowników Williamsa. 5% akcji tego zespołu ponoć kupił Toto Wolff, czyli wrócił do bycia udziałowcem tego zespołu. To jest bardzo ciekawa kwestia. Też ostatnio to mówiłem w odcinku, że Toto Wolff już kiedyś był udziałowcem tego zespołu. Zresztą bardzo dobrze mu się w tym zespole pracowało, świetnie się tam ze wszystkimi dogadywał i wyglądało na to, że może to on przejmie schedę po Franku Williamsie, no ale ułożyło się to wszystko inaczej, no i teraz Toto Wolff po prostu w takim geście dobrej woli zainwestował w Williamsa. Może też wie, że gdzieś tam ktoś za kulisami się czai z większym zastrzykiem gotówki i być może te akcje za czas jakiś będą dużo więcej warte, bo z kolei, słuchajcie, Ross Brawn powiedział, czyli jeden z szefów Formuły 1, że całkiem poważni ludzie interesują się w tym momencie zakupem Williamsa. No i wydaje mi się, że nie jest to takie brzydkie czcze gadanie, tylko rzeczywiście coś jest na rzeczy i to pokazuje, że może ta wizja Claire Williams, która widzi znakomitą przyszłość zespołu przez to, że ktoś po prostu się nim zainteresuje i go wykupi, może ta wizja się ziści. Trzymamy bardzo mocno za to kciuki, ale nie byłbym sobą, gdybym czegoś negatywnego nie dodał w temacie Williamsa, bo ostatnio oglądałem rozmowę z Claire przeprowadzaną przez dziennikarzy Sky Sports. No i jeden z nich zapytał Claire, czy w tej nowej ewentualnej strukturze, czy dalej widziałaby siebie jako osobę tak bardzo mocno zaangażowaną w losy zespołu i gdzieś tam na tej pierwszej linii, jeśli chodzi o zarządzanie tym zespołem. No, Claire odpowiedziała, że oczywiście, bo jest to jej pasja. No i tutaj nie będę już niczego więcej dodawał, bo jestem trochę zdziwiony też, że Claire bardzo rzadko tak otwarcie mówi o tym, ile błędów zostało popełnionych, także przez nią, jako po prostu osobę, która tym wszystkim przez lata ostatnie zarządzała. Parę słów jeszcze na temat kalendarza Formuły 1 na sezon 2020. Niektóre zespoły zwracają uwagę na to, że takie nagromadzenie wyścigów może być problematyczne, jeśli chodzi o, to też możemy pięknie nawiązać do Williamsa, moi drodzy, o części zamienne, bo mamy mieć 6 wyścigów na początku w 7 tygodni, no i to będzie spore wyzwanie, bo jeśli ktoś miałby się zacząć tak bardzo mocno gdzieś po ścianach rozbijać, odpukać, no to wtedy rzeczywiście może się pojawić problem. Williams się nie rozbijał, a taki problem i tak miał. No ale wiemy oczywiście, że to była w zeszłym roku patologia. Zobaczymy, czy ktoś będzie miał takie problemy. No teraz ci, których na to stać, po prostu muszą się jak najszybciej, muszą jak najszybciej sprawić, żeby ich magazyny, po prostu półki się zapełniły zapasowymi częściami, żeby w razie możliwości można było to sobie wszystko szybko przywieźć. Tak jak mówiłem w ostatnim też filmie, wiemy już, że nie będzie odwróconych wyścigów. Niestety nie zgodził się na to między innymi właśnie Mercedes. I tu tak tylko króciutko na ten temat, bo Toto Wolff ciekawie się wypowiedział. Stwierdził, że było badanie, w którym wypowiedzieli się kibice Formuły 1 i tylko 15% powiedziało, że interesowałby ich ten odwrócony grid, jeśli chodzi o sobotni wyścig, który miałby być rozgrywany zamiast kwalifikacji. No i to jest ciekawa sprawa, słuchajcie, bo gdybym na przykład ja zrobił badanie wśród widzów szanownych mojego kanału, no to tak patrząc na ostatnie komentarze, raczej by wyszło, że tak z 70% kibiców Formuły 1 byłoby za jednak przyjęciem tego nowego systemu, więc no trochę głupie tłumaczenie Toto Wolffa, który akurat rzadko takie dziwne rzeczy mówi. Wystarczyłoby, żeby powiedział wprost, że po prostu chodzi tutaj o interesy jego zespołu i nikt by się nie miał do czego przyczepić, no bo jasną sprawą jest, że jako szef zespołu chcesz dla siebie i dla swoich podopiecznych jak najlepiej, ale Ross Brawn też się do tego ostatnio właśnie odniósł i powiedział, że Toto po prostu nie spojrzał szerzej na te kwestie, tylko skupił się właśnie na swoim podwórku. No ale tak jak mówię, też nie ma mu się co dziwić, tylko nie ma co wymyślać jakichś dziwnych ankiet i głosowania wśród kibiców, bo nie wiem, tak samo nie jest miarodajne głosowanie przeprowadzone na stronie, nie wiem, motorsport.com czy racefans.net, bo jednak te strony czytają bardzo mocno zaangażowani już fani Formuły 1, często bardziej takich konserwatywnych, wyścigowych poglądach. Gdybyśmy mieli robić taką prawdziwą ankietę, no to trzeba by naprawdę się zwrócić do ludzi, którzy się zajmują badaniami i oni zrobiliby odpowiednią próbę, bo Formułę 1 oglądają nie tylko ci, którzy chcą, tak jak wy, pogłębiać swoją wiedzę, oglądając czy to właśnie jakieś bardzo ciekawe vlogi, czy to czytając jakieś strony internetowe, ale też tacy bardzo niedzielni kibice, którzy po prostu nawet nie każdy wyścig, ale gdzieś tam od czasu do czasu tę Formułę 1 sobie włączą, to oni też stanowią o sile tego sportu, to oni też zostawiają często swoje pieniądze później na torach, czy też po prostu poprzez to, że te wyścigi oglądają. Przygotowania do sezonu, słuchajcie, trwają pełną parą, już niemalże wszyscy pracują. Ciekawe jest to, że ci bogatsi decydują się na to, aby starymi samochodami wyjechać na tor i troszkę swoich, no i właśnie, to jest ciekawa kwestia, nie tylko kierowców, ale także innych pracowników na torze przygotować do tego, co ich czeka od lipca. Mercedes i Ferrari mają takie testy przeprowadzić. No i to jest bardzo ciekawe, bo nie chodzi tylko o to, żeby odrdzewić Lewisa Hamiltona, Valtteriego Bottasa czy kierowców Ferrari, bo oni akurat myślę, że z tym nie mieliby większego problemu, ale też bardzo ważne jest to, żeby te czołowe zespoły, które nie mogą sobie pozwolić na żadne błędy, muszą poznać te nowe warunki pracy. Też będzie obowiązywało przecież zachowanie dystansu. Oczywiście nie we wszystkich sytuacjach da się to opanować, no ale trzeba to wszystko przećwiczyć. Mniej ludzi będzie na torze. To wszystko musi być jakoś odpowiednio zorganizowane. No i takie testy mają właśnie w tym pomóc. Ale co ciekawe też na przykład Lando Norris czy Alex Albon korzystali z samochodów niższych serii w ostatnich dniach, też wyjeżdżali na tor po to, żeby już samemu sobie po prostu troszkę pomóc i właśnie gdzieś tam nad tą choćby pamięcią mięśniową troszkę popracować, nie tylko w świecie wirtualnym, ale też w świecie rzeczywistym, więc jeśli ktoś czasami krytykuje tych kierowców ze względu na to, że właśnie są tak bardzo mocno zakorzenieni w tym świecie wirtualnym i świata poza nim nie widzą, no to wcale tak nie jest, bo jak przychodzi co do czego, to oni też chcą po prostu nad sobą popracować w takich normalnych warunkach. I kończę bardzo pozytywną kwestią, bo ciągle zastanawiamy się, co będzie z tym sezonem, jeśli chodzi o liczbę wyścigów, no i przede wszystkim, co będzie też z możliwością wejścia na trybuny. No i tutaj przychodzi nam Z pozytywnymi informacjami Chase Carey, który mówi, że być może kibice w jakiejś formie powrócą na trybuny jesienią. I ja jestem w stanie to, słuchajcie, jestem w to w stanie uwierzyć, słuchajcie, bo jak patrzymy sobie na przykład na to, że przecież polska Ekstraklasa ma mieć na swoich trybunach kibiców, oczywiście chyba 25% tej normalnej liczby, która weszłaby na stadion, no to myślę, że spokojnie poradzą sobie też z tym na jakimś etapie władze Formuły 1, żeby to jakoś mądrze poukładać, żeby sprawić, aby to było w jakichś kontrolowanych i bezpiecznych warunkach wszystko rozgrywane, więc być może ci bogatsi, ci odważniejsi i ci, którzy będą sobie po prostu na takie podróże mogli pozwolić jesienią, zobaczą samochód Formuły 1 w akcji na żywo, po prostu na jakimś torze. Za to trzymamy kciuki i takim pozytywnym akcentem kończę ten odcinek. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tych kwestiach, które dzisiaj poruszyłem i widzimy się i słyszymy już wkrótce. Na razie, cześć.